Dlaczego toksyczni ludzie lubią widzieć cię smutnego? Zazdrość. Toksyczni ludzie są okropnie zazdrośni. Toksycznej osobie odmówiono miłości jako małemu dziecku między drugim a czwartym rokiem życia. Brak uwagi i miłości stworzył pustkę, emocjonalne spustoszenie, które zrodziło bolesne uczucie, że nie jest się wystarczająco dobrym. Toksyk poczuł odrzucenie, poczuł się niechciany. Przez całe dzieciństwo i dorosłość toksyczna osoba wmawiała sobie, że wszyscy inni mają lepiej niż on sam. Wielu toksyków doświadczyło niesprawiedliwości. Natomiast spora grupa toksyków miała przynajmniej jednego rodzica, który okazywał miłość i troskę. Zatem toksyk nigdy nie chce, aby partner lub ktokolwiek inny cieszył się szczęściem, które nie jest bezpośrednio powiązane z nim samym. Jeśli na przykład dostaniesz awans, oni znajdą bez problemu sposób, abyś poczuł się gorzej. Jeśli coś wygrasz w życiu, to znaczy, że miałaś, miałeś szczęście lub oszukałeś. Jest to reakcja walki oparta na strachu, ponieważ emocjonalnie nie mogą znieść bycia mniejszym niż. Zazdrość i wrażliwość stwarzają tyle niepotrzebnego dramatu. Ale bycie gorszym, nawet jeśli jest to fałszywe postrzeganie, wywołuje ból emocjonalny już od wczesnego dzieciństwa. Jest to bardzo głęboko zakorzenione i stanowi podświadomy powrót do prawdopodobnie najgorszego bólu w ich życiu. Dlatego posiadanie prawdziwego związku z toksykiem jest niemożliwe. Możesz życzyć im wszystkiego najlepszego i cieszyć się wspaniałymi chwilami, ale musisz wziąć odpowiedzialność za własne szczęście i potrzeby i iść dalej.